Jak wytrzymać ze sobą i światem? Psychologiczny podcast Polityki.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom podcastu psychologicznego Polityki. To kolejny odcinek, tym razem gospodynią, z czego się ogromnie cieszę, jestem ja, Ewa Wilk. Natomiast chciałam dzisiaj przedstawić Państwu osobę niezwykłą, według naszej tradycji psychoterapeutkę, ale również poetkę i to wszystko mało. Zaraz będziemy mówić, kim jest pani Dorota Kościukiewicz-Markowska, która przyjechała tutaj ze swoim tomikiem wierszy, przyjechała go promować do Warszawy. Promować go nie trzeba, pierwszy nakład rozszedł się jak świeże bułeczki. Natomiast to, co jest fascynujące i od czego chciałabym zacząć naszą rozmowę, to sama pani Dorota, ponieważ jak przeczytałam jej życiorys, biogram, który jest oczywiście dostępny w wielu miejscach, ze względu na rozliczne aktywności, to po prostu mnie to aż onieśmieliło, że tyle można w życiu zrobić, w życiu jeszcze nie tak bardzo długim, i że tak można w sumie z aktywności na aktywność się przerzucać. I moje pierwsze pytanie do pani brzmi, czy gdyby pani sama przyszła do siebie jako do psychoterapeutki z takim właśnie bogatym CV, w sensie geograficznym, od Meksyku po Polskę, od Szczecina po <laughs> rozmaite inne miejsca, co by pani o sobie pomyślała o tej pacjentce?
Na początek bardzo dziękuję za zaproszenie. Dziękuję słuchaczom za obecność i dzień dobry. Co bym powiedziała? Może jeszcze sprostuję, że nie jestem klasycznym psychoterapeutą, tylko zajmuję się logoterapią, czyli odkrywaniem sensu życia, ale o tym prawdopodobnie za chwilę głębiej będziemy rozmawiać. Gdybym przyszła sama do siebie, ciekawiłaby mnie historia. Chciałabym się na pewno, bo ja się często uczę od pacjentów dużo, dużo rzeczy. Chciałabym się nauczyć, w jaki sposób ta kobieta potrafiła dać sobie radę z tyloma różnorodnościami, ale jako że ciężko mi jest się postawić w roli <laughs> terapeuty samej siebie, chociaż prawdopodobnie to robię na co dzień, bo mam bardzo głęboką autorefleksję, to to, co mogę powiedzieć tak na ten moment, to mogłabym powiedzieć właśnie tu i teraz pani, że te wszystkie aktywności są związane z ogromnym poczuciem wolności i wyrażania siebie. Nie zamykania siebie w jednym pudełku, w jednej jakby ramie, gdzie moje pierwsze studia to są ekonomiczne.
No i biorąc pod uwagę mój wiek, no ja trochę oszukuję, bo wyglądam trochę młodziej, a już za mną pół wieku <laughs> jednak gdzieś stoi. To dalej bym klasycznie podążała w tym kierunku. Może bym była na szczeblach hierarchii ekonomicznej, gdzieś bym tam stała. Ale ta samoświadomość, która zawsze mnie interesowała, to połączenie z samą sobą, ta autentyczność wyrażania siebie, no nie pozwalała mi iść dalej w tym kierunku, jak zauważyłam, że to absolutnie nie jest mój świat i umiem dokonywać takiej samorewolucji, nie tylko jeśli chodzi o tą głębię odkrywania siebie, ale też w świecie zewnętrznym. Nie obawiam się, myślę, że to też jest związane z już doświadczeniami, przez które przechodziłam i spadałam jak kot na cztery łapy. Wiem, że w każdej sytuacji spadnę na te cztery łapy, a jak nie spadnę na cztery łapy, no to będę musiała